Odliczają.
Mhm. Dobra, to to jest sześć, potem cztery, potem same takie. Jakoś to pojedziemy.
Nie jakoś, tylko najszybciej. piętnaście, dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, zero. Jedziemy. Start. osiemdziesiąt. sześć lewy zacisk, cztery lewy. sześć lewy zacisk, cztery lewy. dwadzieścia. dwadzieścia, cztery prawy krótki, dziesięć hamuj, jeden lewy przez most. jeden lewy przez most. pięćdziesiąt. Prawy maks.
Nie hamuję.
pięćdziesiąt. sześć prawy, przychodzi lewy maks.
sześć lewy max.
Lewy maks. sto pięćdziesiąt. sześć lewy krótki nie tnij, sześć lewy krótki nie tnij. sto pięćdziesiąt prostój, cztery minus lewy, cztery minus lewy. pięćdziesiąt. pięć lewy krótki nie tnij, pięć lewy krótki nie tnij, przechodzi sześć prawy nie tnij. sto pięćdziesiąt, schamuj cztery prawy krótki nie tnij, cztery prawy krótki nie tnij, osiemdziesiąt, osiemdziesiąt, cztery prawy podwójny, cztery prawy podwójny, przechodzi pięć minus lewy krótki otwiera, pięć minus lewy krótki otwiera, sto pięćdziesiąt, sto pięćdziesiąt, cztery prawy krótki nie tnij, cztery prawy krótki nie tnij, przechodzi lewy maks, dwieście, lewy krótki maks, lewy krótki maks, pięćdziesiąt schamuj, cztery lewy, pięćdziesiąt schamuj, cztery lewy, sto, cztery lewy nie tnij, schamuj, trzydzieści dwa prawy późny nie tnij, trzydzieści dwa prawy późny nie tnij, sto dwadzieścia, sto dwadzieścia, hamuj, hamuj, jeden lewy hak, jeden lewy hak, hamuj, hamuj, pięćdziesiąt, sześć lewy krótki, pięćdziesiąt, cztery prawy nie tnij, cztery prawy nie tnij, sześćdziesiąt, pięć lewy nie tnij, pięć lewy nie tnij, osiemdziesiąt, pięć minus prawy nie tnij, sto pięćdziesiąt śmiało, lewy maks przechodzi pięć lewy nie tnij, przechodzi pięć lewy nie tnij, sto pięćdziesiąt, sto pięćdziesiąt, pięć prawy, sto za pięć prawy, pięć prawy, sto, hamuj, hamuj, dwa prawy opór nie tnij, dwa prawy opór nie tnij, osiemdziesiąt prostój, trzy prawy, dwadzieścia dwa lewy nie puść, trzy prawy, dwadzieścia dwa lewy nie puść, dwa lewy, dwa lewy nie puść.
O kurwa!
Szpera. dwadzieścia cztery prawy, długi nie tnij, cztery prawy, do lewy max, sto pięćdziesiąt, sto pięćdziesiąt cztery lewy krótki, cztery lewy, przechodzi cztery prawy nie tnij, przechodzi cztery prawy nie tnij, przechodzi pięć lewy nie tnij, przechodzi prawy max, nie tnij, przechodzi cztery lewy, przechodzi cztery lewy, pięćdziesiąt hamuj, pięćdziesiąt hamuj, jeden prawy hak, jeden prawy hak, jeden prawy hak, łapa, łapa, jedziemy, dwieście, prawy krótki max nie tnij, Prawy krótki max nie tnij. dwieście, cztery prawy krótki nie tnij, cztery prawy krótki nie tnij. trzydzieści, trzy lewy nie tnij, późny, trzy lewy nie tnij, późny, przychodzi pięć prawy nie tnij. Przechodzi pięć prawy nie tnij, przychodzi lewy max, przechodzi cztery prawy nie tnij, późny, cztery prawy późny nie tnij. Przechodzi cztery lewy podwójny nie tnij, cztery lewy podwójny nie tnij, podwójny nie tnij, przechodzi sześć lewy krótki, trzydzieści hamuj, szykana w prawo, szykana w prawo. trzysta prostój, lusterko, tak jak mówiłeś. trzysta prostój, za trzysta prostój szczyt i za szczytem cztery lewy zacisk do jeden lewy za wygrodzenie. cztery lewy zacisk i do jeden lewy za wygrodzenie. Późny syf, późny syf, łapa. Kurwa. No i trzy w prawo. trzydzieści. cztery lewy. sto, szczyt śmiało. cztery lewy, sto, szczyt śmiało. Za szczytem sto. cztery lewy do mety lotnej. Za szczytem sto, cztery lewy. Za szczytem sto, cztery lewy. Dobra, meta lotna. Stop, stop, stop.
Szkoda, kurwa.
Kurwa no.
Dobra, ty no. Tak było za wolno, kurwa, jeszcze tak wypaść. Ale wyciągnęliśmy się.
<laughs> Ale jak?
Ja pierdolę. Dobrze było, kurwa, o to chodziło. O kurwa.